Nazywam się Tadeusz Barszczewski, mieszkam w miejscowości Trutnowo koło Lidzbarka Warmińskiego. Niedawno wybudowałem dom w technologii domów szkieletowych. W związku z tym, że jest to technologia bardzo oszczędna i ekologiczna, również zdecydowałem się zastosowanie nowoczesnych rozwiązań, jeżeli chodzi o dostarczanie energii. Mówię tutaj o instalacji fotowoltaicznej. Kiedy zdecydowałem się na wybór instalacji fotowoltaicznej, poszukiwałem firm na rynku polskim, które zajmują się tą dziedziną. Wysłałem kilka zapytań ofertowych i w pierwszym momencie zgłosiło się kilka firm, ale padł wybór na firmę Concept Energy. Na spotkaniu dotyczącym prezentacji paneli fotowoltaicznych przedstawiciel firmy Concept Energy przede wszystkim przekazał mi podstawową wiedzę dotyczącą tej problematyki. Dowiedziałem się, jakie są rodzaje paneli fotowoltaicznych, jak powinno się je stosować, jakie są oszczędności, jeżeli chodzi o zastosowanie tego rozwiązania i jaki wpływ przede wszystkim mają one na ochronę środowiska. W związku z tym, że praktycznie pod koniec roku 2019 zakończyliśmy budowę, więc cały budżet został przeznaczony na budowę domu. Dlatego zdecydowaliśmy się na finansowanie poprzez zaciągnięcie kredytu. Bardzo mi się podobało tutaj podejście pracowników firmy Concept Energy, którzy bardzo szybko pomogli mi wybrać bank i praktycznie załatwili całą procedurę wzięcia kredytu i załatwienia kwestii finansowych co do zakupu tej instalacji. Jeżeli chodzi o ekipę montażową firmy Concept Energy, uważam, że są to profesjonaliści wysokiej klasy. Bardzo profesjonalnie podchodzą do całości montażu, dbają o to, co już w tej chwili jest zrobione, żeby nie zniszczyć dachu i tak dalej. Wspaniale są pozabezpieczani, także dbają przede wszystkim o warunki bezpieczeństwa podczas montażu instalacji. Uważam, że to bardzo dobre podejście i bardzo dobrzy pracownicy i polecałbym tą firmę w 100%.